Wyniki wyborów samorządowych dwa tysiące osiemnaście to najbardziej oczekiwana wiadomość ostatnich miesięcy. Po zamknięciu lokali wyborczych do mediów spływają pierwsze informacje dotyczące efektów wielomiesięcznej kampanii prowadzonej przez wszystkie stronnictwa i kandydatów. Cała Europa nie może uwierzyć w to, co właśnie wydarzyło się w Polsce. Wyniki wyborów samorządowych w Polsce to szokujące informacje nie tylko dla Polski, ale i Europy. W związku z konfliktem na linii PiS, Unia Europejska oraz kryzysem polskiego sądownictwa. Cały kontynent oczekiwał na to, czy Prawo i Sprawiedliwość umocni swoją władzę, ostatecznie pokonując opozycję. Czy też poniesie długo oczekiwaną przez antyrządowe środowiska porażkę. Takich wyników nie spodziewał się jednak nikt. Dzisiejsze wybory ukształtują kierunek rozwoju, bądź poziom stagnacji w całej Polsce. Na poziomie lokalnym na najbliższe pięć lat w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące siedemnaście kadencje trwały lat cztery. Od godziny siódmej rano w lokalach wyborczych Polacy decydują o tym, kto zasiądzie w sejmikach oraz radach miast, gmin, powiatów. Głosy oddawane są także na urzędy jednoosobowe, czyli prezydenta i burmistrza miasta oraz wójta. Kampania na rzecz zwycięstwa w dzisiejszej elekcji dla wielu samorządowców, doświadczonych bądź przyszłych, rozpoczęła się jeszcze wiosną.
Przykładowo obóz Zjednoczonej Prawicy na czele z Jarosławem Kaczyńskim i Mateusz Morawieckim od pierwszej dekady kwietnia jeździł po Polsce, organizując wiece i spotkania, a w większych miastach nawet liczne konwencje. Najwięcej głosów w całej Polsce zdobyło Prawo i Sprawiedliwość. Drugie miejsce, jeśli chodzi o ogólny wynik, zdobyła Koalicja Obywatelska. Najlepszy wynik w skali kraju uzyskał Komitet Prawa i Sprawiedliwości, trzydzieści dwa przecinek trzy procent. Drugie miejsce z wynikiem dwadzieścia cztery przecinek siedem procent zdobyła Koalicja Obywatelska, a trzecie z wynikiem szesnaście przecinek sześć procent osiągnęło Polskie Stronnictwo Ludowe. Najszerzej komentowane wybory w kraju, czyli wybory prezydenckie w Warszawie, wygrał Rafał Trzaskowski z wynikiem pięćdziesiąt cztery przecinek jeden procent. Drugie miejsce zajął Patryk Jaki z wynikiem trzydzieści przecinek dziewięć procent. Najwięcej głosów w Krakowie zdobył Jacek Majchrowski z wynikiem czterdzieści trzy przecinek siedem procent. A drugie Małgorzata Wasserman trzydzieści trzy przecinek sześć procent. czwartego listopada odbędzie się druga tura. W Gdańsku wygrał Paweł Adamowicz z wynikiem trzydzieści sześć przecinek siedem procent. Drugie miejsce zajął Kacper Płażyński z wynikiem trzydzieści dwa przecinek trzy procent. Największym przegranym jest Jarosław Wałęsa z wynikiem dwadzieścia pięć przecinek trzy procent.
Najlepszy wynik w skali kraju uzyskał Komitet Prawa i Sprawiedliwości, trzydzieści dwa przecinek trzy procent. Drugie miejsce z wynikiem dwadzieścia cztery przecinek siedem procent zdobyła Koalicja Obywatelska, a trzecie z wynikiem szesnaście przecinek sześć procent osiągnęło Polskie Stronnictwo Ludowe. Najszerzej komentowane wybory w kraju, czyli wybory prezydenckie w Warszawie, wygrał Rafał Trzaskowski z wynikiem pięćdziesiąt cztery przecinek jeden procent. Drugie miejsce zajął Patryk Jaki z wynikiem trzydzieści przecinek dziewięć procent. Najwięcej głosów w Krakowie zdobył Jacek Majchrowski z wynikiem czterdzieści trzy przecinek siedem procent. A drugie Małgorzata Wasserman trzydzieści trzy przecinek sześć procent. czwartego listopada odbędzie się druga tura. W Gdańsku wygrał Paweł Adamowicz z wynikiem trzydzieści sześć przecinek siedem procent. Drugie miejsce zajął Kacper Płażyński z wynikiem trzydzieści dwa przecinek trzy procent. Największym przegranym jest Jarosław Wałęsa z wynikiem dwadzieścia pięć przecinek trzy procent. W Łodzi ponad siedemdziesiąt procent głosów zgarnęła Hanna Zdanowska. Druga tura wyborów na urzędy jednoosobowe odbędzie się za dwa tygodnie czwartego listopada. Frekwencja dwudziestego pierwszego października wyniosła natomiast pięćdziesiąt jeden przecinek trzy procent.